Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na wstępie chciałbym przedstawić partnera kanału Forbet Zakłady Bukmacherskie. Rejestrując się z kodem FORBETVIP otrzymamy bonus od pierwszej wpłaty do 2500 zł. Link będzie w komentarzu pod filmem. Możliwy jest także zakład bez ryzyka do 200 zł. Macie także szansę gry bez podatku przez pierwsze 14 dni. Także kto nie ma konta, może zarejestrować się i skorzystać z promocji. W weekendy będą kupony i konkursy ze strony naszego partnera, a teraz przechodzę do mojego kuponu.
No witam na kanale Ograć Bukmachera. I tak, gramy dzisiaj kupon numer 19, jak to zwykle weekendowy, kurs w okolicach czwórki i jak zwykle na kanale w sobotę i niedzielę konkurs od Forbet o 50 zł. I tak, najpierw przedstawię Wam jak zwykle kupon. Wybrałem dwa zdarzenia. Pierwszym zdarzeniem jest tutaj mecz na kartki w meczu Strasburga z PSG. Ostatnie mecze PSG, no to jest w każdym praktycznie dużo żółtych tych kartek. Z Lille no się męczyli, męczyli, no i co, nawet nie strzelili bramki ostatnio, ale kartek padało dużo, było bodajże tam 8 w spotkaniu. Liczę tutaj na podobny wynik, że chociaż te 4 padną żółte kartki. Ostatnio PSG ogólnie gra bardzo agresywnie w meczach ligowych we Francji. Na pewno będą rotować składem, więc zagrają też ci zmiennicy, także oni też będą faulować. No a Strasburg też się na pewno postawi PSG, też potrafią faulować, jak to w lidze francuskiej bywa. Pada tych żółtych kartek trochę, a w meczach takich jak z PSG każdy się nastawia, no żeby przerywać ich ataki. Wiadomo, jakich zawodników ma PSG, bardzo szybkich, bardzo zwrotnych i bardzo technicznych, także trzeba ich faulować, trzeba takich zatrzymywać. I tutaj ponad 3,5 żółtych kartek, jest kurs 1,82. Następne zdarzenie jest to mecz Manchester City z Leeds i tutaj typuję po prostu na to, że Leeds strzeli gola i nabije dwa rzuty rożne. Dla mnie to jest najbardziej ciekawe spotkanie w Anglii. Jest to spotkanie najbardziej overowych drużyn w lidze angielskiej. Manchester City praktycznie wszystko wygrywa. No tam mieli wpadkę jedną, a to z Manchester United w derbach, a tak to wszystko wygrywają. Leeds, no wiadomo, Leeds to jest mega ofensywna drużyna, ona gra z każdym ofensywnie, nieważne czy ktoś z dołu tabeli, czy z góry tabeli, oni idą do przodu, nieważne czy przegrają 4-1, ale tą bramkę potrafią wcisnąć nawet najlepsze. Myślę, że City też straci gola, bo muszą rotować, wiadomo, mają rewanż z Borussią Dortmund. No niby wygrali to 2-1, ale no 2-1, a nie 2-0, także Borussia Dortmund strzeliła bramkę, także u siebie, jeżeli strzelą dwie bramki Borussia Dortmund, no City musi też atakować, to nie ma tak, że nie. Także muszą odpocząć główni zawodnicy, moim zdaniem, wejdą rezerwowi bardziej, Leeds wtedy będą mogli zagrać bardziej ofensywnie, na rezerwy Manchester City, no i nabiją te dwa rożne także. Chciałem grać tu BTTS, ale był za niski kurs, bo był 1,80, a jak zwykle w weekend gramy kurs w okolicach czwórki. Jak to mówię, w soboty, no ostatnio nie wchodzą kupony, za to w niedzielę od miesiąca już wchodzą, także myślę, że kolejny wejdzie. No może dzisiaj się uda w końcu tą sobotę też przełamać, ale jak chcecie, to czekajcie na jutrzejsze typy, może akurat znowu niedziela wejdzie, niedziela będzie dla nas. Jak zwykle na kanale konkurs od Forbet o 50 zł. Co trzeba robić? Subskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu wytypować wynik i minutę pierwszej bramki meczu pomiędzy Strasburgiem a PSG. Kto trafi wynik, wygrywa 50 zł od Forbet. Jeżeli będzie więcej niż jedna osoba, wygrywa ta, co będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. Jeżeli ktoś trafi pierwszą minutę bramki i wynik, wygrywa dodatkowo 50 zł, czyli w sumie do wygrania 100 zł. Także życzę wszystkim powodzenia, zieloności, no i żeby te mecze były ciekawe i efektowne, a nie mecze na 0-0 lub 0-1, bo to są wtedy nudne mecze. Także powodzenia, zieloności i elo wszystkim.